Witajcie, dzisiaj zaczynamy test telefonu Sony Ericsson Xperia X dziesięć, zwane też dużą Xperią. Przypatrzymy się, co ten smartfon posiada, czy jest to konkurencja dla Samsunga, Galaxy, H T C Desire i tego typu, czy też jednak nie. Zacznijmy w takim razie może od wymiarów, bo na początek mamy tutaj do czynienia z sto dziewiętnaście na sześćdziesiąt trzy na trzynaście, a więc całkiem przyzwoicie. Możemy sobie to porównać e, na przykład z iPhone'em, jak to wygląda wielkościowo, z iPhone'em trzy G. E, jak widać, e, jest zdecydowanie wyższy i nieco węższy. E, właściwie, no, e, jeśli chodzi o grubość, e, to również jest niewielka różnica. E, To popatrzmy w takim razie bliżej. Jeśli chodzi o ekran, jeszcze który posiada Xperia, jest to ekran czterocalowy o rozdzielczości F V G A, czyli czterysta osiemdziesiąt na osiemset pięćdziesiąt cztery, to całkiem sporo. Oczywiście ekran jest pojemnościowy, z wierzchu przykryty jest taką ala imitacją szklanej szyby. Wygląda całkiem nieźle i całkiem nieźle się też palcuje. Na białym nie widać tego palcowania, na czarnej Xperii będzie to widać lepiej. No my akurat posiadamy białą. Waga to sto trzydzieści pięć gram. Dobrze, zajrzyjmy do środka w takim razie. Mamy tutaj do czynienia oczywiście z klapką. Jest to dosyć charakterystyczna klapka, bo o ile na dole obejmuje część obudowy w postaci takiego suwaczka, o tyle na górze praktycznie przedni panel jest w całości. Brak tutaj złączeń i, i tego typu rzeczy powoduje, że ta bryła jest taka bardziej zwarta i nic nie trzeszczy. Sama klapka no nie jest jak w S G S-ie, natomiast specjalnie sztywna również nie jest. Nie jest. Jeśli chodzi teraz o to, co jest w środku. No tutaj mamy do czynienia z baterią o pojemności tysiąc pięćset miliamperogodzin. Jest to przyzwoita wartość. Pozwala, bez, jeżeli oczywiście nie używamy zbyt smartfonowato, nawet na dwa dni używania. No, gdy sobie użyjemy internetu, gier i filmików, to codzienne ładowanie nie jest niczym dziwnym. Taka ciekawostka dotycząca samego Ericssona, który chyba już od piętnastu lat stosuje ten sam schemat dat produkcji, a mianowicie dwie ostatnie cyfry roku i dwie, dwie cyfry, które oznaczają dzień tygodnia. Stąd wiemy, że bateria pochodzi praktycznie z listopada dwa tysiące dziewiątego roku. Natomiast jeśli otworzymy, jeśli wyjmiemy tą baterię, no nie jest ona specjalnie gruba, jest bardzo lekka, oczywiście jest litowo-polimerowa. To już u Sony Ericssona chyba standard.
Powoduje to, że te baterie są bardzo lekkie, aczkolwiek w sensie wybuchowości pewnie nie. Natomiast no jakby nikt nie myśli w telefonie, nikt tu nie będzie wysadzał i podłączał dwieście dwadzieścia woltów do baterii, tak? W związku z tym bardzo fajnie, że to sto trzydzieści pięć gram to jest całkiem przyzwoicie. Xperia Arc najnowsza waży jeszcze mniej, albo przynajmniej podobnie. Za to Xperia Play to już dużo więcej, ale o tym sobie powiemy, gdy ją będziemy mieć. Dobrze, jeśli tutaj z tyłu spojrzymy, to również tutaj jest data produkcji. Tym razem sam telefon pochodzi z dwa tysiące dziesiątego roku, z miesiąca lutego lub początku marca. E, tutaj nic więcej specjalnie nie ma, wszystko jest zaklejone, więc nawet nie widzimy za specjalnie P C B. Natomiast miejsce na kartę SIM znajduje się tutaj u góry i miejsce na kartę micro S D tuż obok. Razem chyba z telefonem, o ile wiem, dostarczana jest karta ośmiogigowa. E, to fajnie, ponieważ wbudowana pamięć nie jest tutaj najwyższa i niestety te bodajże około pięćset mega to trochę mało, jeśli chodzi o aplikacje. No jakby Android dwa trzy rozwiązuje ten problem, natomiast dwa jeden to nie jest to, nie jest to najlepszy pomysł. Jak ktoś ma bardzo dużo aplikacji, to będzie miał pewnie problem. Dobrze, zamykamy i popatrzmy teraz jeszcze po zamknięciu. Mm, chromowana obwódka, bez żadnych przycisków na lewym boku. Na górze mamy e, chromowany włącznik. Również całkiem fajnie to wygląda i całkiem jest spory, nie taki mały fifaszek. E, gniazdo słuchawkowe oczywiście standardowe, to już w dzisiejszych czasach nic innego nie jest akceptowane. Standardowy port micro S D z zaślepką na takim śmiesznym dzyndzelku, żeby nie zgubić z jednej strony. Ciekawe, czy po dwóch latach na przykład użytkowania to się w końcu nie urwie. Może nie, może ktoś to przewidział. Tutaj na tej stronie mamy klawisze głośności i spust aparatu. Na dole trzy klawisze, jest to klawisz back, jest to klawisz menu i klawisz ekranu głównego. I z tyłu oczko kamery osiem megapikseli. Kamer, znaczy szkło jest dosyć małe, więc sama matryca pewnie też jest mała. Próbkę wideo e, łatwo znajdziecie, jest tam na moim kanale na YouTubie. I dioda L E D do podświetlania. Oczywiście mały, e, mały ekranik powoduje, że, znaczy małe szkiełko i zapewne e, mała matryca powoduje, że te wideo, które jest nagrywane w siedemset dwadzieścia p, no nie jest najwyższych lotów. Dobrze, mamy włączony telefon, więc może go wyłączmy i zobaczymy, ile będzie startował, a ja trochę jeszcze poopowiadam o sercu. A, no oczywiście wyjęliśmy baterię, to trudno, żeby był włączony. Dobrze, zobaczymy w takim razie zimny start po wyłączeniu baterii. Włączyliśmy guzik, zawibrował, póki co nic się więcej nie pokazało na ekranie. To jest taki charakterystyczna cecha, że w, bardzo dużo ludzi w pierwszym momencie nie wie, zepsuł się czy nie zepsuł. W momencie włączania czuć wibrację, natomiast ekran jest przez chwilę, przez kilka sekund jeszcze ciemny. Dobrze, telefon startuje, natomiast opowiadam mojego sercu. W środku mamy do czynienia z procesorem Scorpion jeden gigaherc.
No właśnie, tutaj warto wyjaśnić jedną rzecz. Niektórzy mówią procesor Snapdragon. Snapdragon to jest cały układ graficzny, tak zwany chip, w który, z którego serce składa się między innymi z głów, właściwie z trzech głównych rzeczy. Jest to D S P, jest to mm, sam procesor, czyli jakby sama jednostka obliczeniowa, plus jednostka odpowiedzialna za grafikę, czyli coś, co można nazwać G P U, tak? I w wypadku pierwszej wersji Snapdragona osiemdziesiąt dwa pięćdziesiąt mamy do czynienia właśnie z rdzeniem Scorpion jeden gigaherc i z układem graficznym Adreno dwieście. I jest to praktycznie układ, który jest wszędzie spotykany. Dobrze, przyjrzyjmy się w takim razie jeszcze jednej rzeczy, o której musimy powiedzieć, a mianowicie pamięci RAM. Dobrze, wróćmy w takim razie do tych naszych ramów i ROMów. Jeśli chodzi o ROM, to formalnie w dokumentach pisze coś o jednym gigabajcie, natomiast trzeba pamiętać, że nie do końca to jest prawda. Jeśli sobie weźmiemy jakikolwiek program, który nam coś takiego pokazuje, to dowiemy się, że do dyspozycji użytkownika jest w pamięci wewnętrznej czterysta sześćdziesiąt pięć megabajtów, z tego akurat u mnie dwieście siedemdziesiąt jeszcze jest dostępne. No i to jest dosyć mało jak na, jak na smartfona i jeżeli zaczniemy sobie szaleć z aplikacjami, to szybko nam się to miejsce skończy. Natomiast jeśli idzie, idzie o RAM, to z RAM-em jest jeszcze ciekawiej. Zresztą dotyczy ten temat każdego Androida, więc warto o tym wiedzieć. Formalnie ma trzysta osiemdziesiąt megabajtów RAMu, trzysta osiemdziesiąt cztery dokładnie. Przy czym trzeba pamiętać, że dziewięćdziesiąt sześć megabajtów z tego zabiera system jako taki. Czyli z punktu widzenia Androida, czyli tego naszego e, już tego samego interfejsu, do dyspozycji mamy jedynie dwieście osiemdziesiąt siedem i tak jest w każdym Androidzie, czyli praktycznie od tego RAMu, który jest podawany, tak powiem, publicznie, należy odjąć dziewięćdziesiąt sześć i będzie ten RAM, który ma, ta, ma sam Android jako, jako, jako oprogramowanie, jako system operacyjny, ponieważ część jest zabierana pod kartę graficzną, część jest zabierana pod moduł telefoniczny i tego jakby nie widać. No, można uznać, że, że tego nie mamy, tak? Że to, te, te wartości, które podaje się w papierach, są, są marketingiem. No jak widzicie, mamy tutaj dwieście osiemdziesiąt siedem megabajtów do dyspozycji. No i niestety to jest moim zdaniem mało. Dzisiaj jakbyśmy kupowali telefon, powinniśmy kupić raczej z pięćset dwanaście papierowymi, czyli tam czterysta z haczykiem do dyspozycji, wtedy by to było ok. Natomiast no oczywiście <clears throat> Android bardzo fajnie zarządza pamięcią, więc tutaj nic tam się nie będzie przycinało. Przejdźmy w takim razie do interfejsu użytkownika. Mamy tutaj typowe U I z Sony Ericssonów, czyli z tym niebieskim tłem. Ta, ta tapeta jest chyba identyczna z tym, co jest w X osiem. A oprócz tego Jeśli chodzi o dodatki od Sony Ericssona, to mamy tutaj dwie rzeczy, a mianowicie Mediascape, który agreguje nam wszelkie mm, dostępne materiały multimedialne, czyli zdjęcia, wideo, muzykę. Jeżeli sobie wejdziemy na przykład w jakąś tam muzykę i na przykład w bibliotekę, no to mamy po wykonawcach, po ulubionych, po ostatnio dodanych, czyli co, co wgraliśmy ostatnio na kartę microSD, bo, bo z reguły tam mamy te multimedia. Ostatnio odtwarzane, ulubione, wykonawcy, albumy, tego typu rzeczy. Jeżeli sobie weźmiemy na przykład albumy, no to możemy sobie wziąć jakąś tam na przykład Sandrę, tak? Mam tutaj jakąś piosenkę otagowaną i możemy sobie w tej chwili, tu jest tytuł tej piosenki, kliknąć na tą śmieszną ikonkę ala położona ósemka i możemy sobie na przykład przeszukać kartę pamięci, która jest pokazywane, ale możemy też przeszukać sobie YouTube'a i mniej więcej po tagach M P trzy dostaniemy, jak widzicie, jak widzicie, dostaniemy zasoby, które zostały wyszukane po tagach M P trzy na przykład na YouTubie. Nie wiem, czy nam się uda wczytać, bo tutaj Orange działa jak działa, mimo trzy G. Ale no to tak przy okazji możecie zobaczyć, jak wygląda od, odtwarzarka po sieci trzy G. E, także fajnie jest to zintegrowane. No, w X osiem i nawet w taniej X osiem dokładnie ta sama funkcja jest, pokazywałem ją, trochę inaczej wygląda e, odtwarzacz, ponieważ tam takiego Mediascape'u nie ma dokładnie. Natomiast drugą rzeczą, która jest fajna, to jest Timescape, czyli nasze aktywności w postaci takich kartek. Mamy tutaj e, podzielone na różne kategorie, e, jak na przykład e, ostatnie tweety, ostatnie wiadomości. Mamy też oczywiście, że wszystkie rzeczy, czyli wszystkie aktywności. Mamy na przykład co słuchaliśmy, jakich piosen, znaczy jakich utworów muzycznych na przykład, skąd dostaliśmy es em esy, co nagraliśmy na wideo, jakie zdjęcia zrobiliśmy, do kogo dzwoniliśmy, od kogo nie odebraliśmy połączeń i cała nasza aktywność jest w postaci takich karteczek fajnie przewijanych. Możemy zobaczyć wszystko, co robiliśmy na telefonie. To są dwie najbardziej chyba charakterystyczne rzeczy, które dodaje Sony Ericsson. Reszta są jakieś tam drobiazgi typu e, gry, typu e, no jeszcze Wise, e, Wise Pilot, czyli mm, coś ala nawigacja. To chyba w tej chwili dostajemy bodajże mm, miesięczną subskrypcję.
I oprócz tego jeszcze jest przeglądarka dokumentów Office, która też chyba występuje w każdym Sony Ericssonie, nawet w tych najtańszych, czyli Office Suite, który pozwala przeglądać dokumenty w różnym formacie, na przykład P D F. Tak, mam tutaj na przykład mojego Pita, który jest akurat interaktywny, więc pewnie nic z tego nie wyjdzie, ale jak widzicie po ikonkach można P D F-y również otwierać, że tak powiem, z pudełka. A to nie, nie w każdym telefonie jest. Także mm, fajnie, że coś dodają od siebie. Na przykład dokładnie ta aplikacja do poczty też jest, też jest, pozwala synchronizować z Exchange'em i też to jest dodatek, który chyba jest tylko w Sony Ericssonach. Przynajmniej nigdzie indziej go nie spotkałem. To by było tyle, jeśli chodzi o wstęp i pierwsze wrażenie. Za chwilę pogadamy sobie już o, o konkretnych szczegółach.